Siedem sposobów na to, aby dziecko sprzątało po sobie. Jeżeli jesteś taką mamą jak ja, to z całą pewnością chcesz, aby dziecko ogarniało swój pokój i żeby w domu było czysto i żeby w domu był porządek. Skoro oglądasz to wideo, prawdopodobnie nie jest to do końca tak, jakbyś sobie tego życzyła. Od razu Ci powiem, że należysz do większości mam. Ja na swojej drodze zawodowej i prywatnej oczywiście spotkałam dzieci, które same z siebie pięknie sprzątały. Ale powiem Ci, że to był niewielki odsetek. Moje dziecko takie nie było. I większość dzieci, z którymi ja miałam do czynienia, też taka nie była. Powiem Ci więcej, większość taka nie jest. I to jest problem. No to co zrobić? Bardzo zależało mi na tym, żeby w moim domu nie toczyły się awantury o sprzątanie. Dobrze wiesz, przypomnij sobie, jeżeli masz w domu jakieś konflikty, o co tak naprawdę czepiasz się najczęściej? Nie jest to przypadkiem sprzątanie? Bardzo często właśnie jest to ten temat i ja zadałam sobie taki trud, żeby wgryźć się w taką dziecięcą logikę, w dziecięcy sposób postępowania, żeby zrozumieć dziecko, jego mechanizmy działania, no bo cały czas ja coś chcę, do czegoś dążę i to jest jak gdyby zupełnie przeciwko mnie. Czy dziecko robi to specjalnie, czy ono jest takie rozkojarzone, roztargnione, nie zależy mu, a przecież muszę nauczyć dziecko sprzątania, no bo jak ono sobie w dorosłym życiu poradzi? Co powie, że matka nie nauczyła? No jak to tak? No, no przecież muszę. No to yy, jak to zrobić? Zasada numer jeden. Nazwałam ją tak. Nie strzelaj sobie w kolano. Co to znaczy? Moja droga, jeżeli chcesz, żeby dziecko coś zrobiło, odniosło kubek, włożyło klocki do pudełka, schowało garaż, to upewnij się, że masz czas, siłę, energię na dopilnowanie wykonania swojego polecenia. Ogromnym błędem jest rzucanie z kuchni: Wojtuś, klocki posprzątaj! Mhm. A Wojtuś jest w swoim pokoju. Najczęściej będzie tak, że Wojtuś wrzuci jednego klocka, potem się zagapi, rozkojarzy i nic z tego nie będzie. Wchodzisz do Wojtka pokoju i mówisz: mówiłam ci już, ile razy mam ci powtarzać, dlaczego nie robisz tego, co proszę? Czy to takie trudne jest? No trudne może nie jest, ale jak ciebie tam nie ma, uwierz mi, Wojtek wrzucił jeden klocek i już zajął się czymś zupełnie innym, bardziej interesującym.
Nie rób, mówiąc bardzo kolokwialnie, nie rób ze swojej gęby cholewy. Nie ucz dziecka, że twoje słowa są nic nie warte. Nie używaj strun głosowych, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Jeżeli mówisz, zastanów się, co mówisz i po co to mówisz i co chcesz uzyskać. Jeżeli masz czas, siłę i energię, to powiedz: Wojtuś, posprzątaj. Inaczej, jeżeli nie masz czasu, po prostu tego nie mów. Zasada numer dwa. Wgraj oprogramowanie. Co to znaczy? Moja droga, czy też mój drogi, nie wystarczy powiedzieć. To, że powiedziałaś posprzątaj, oznacza tak konkretnie być może wszystko, a być może nic. Wojtuś, nie do końca rozumie takie abstrakcyjne słowo posprzątaj. To ty wiesz, co to znaczy, ale twój kilkulatek niekoniecznie. Naprawdę tak jest. Dużo lepiej będzie, jak powiesz mu, o co ci chodzi. To znaczy, połóż misia na półkę, włóż kredki do szuflady, połóż buty na miejsce. Oraz jak dopilnujesz realizacji tego polecenia, to znaczy będziesz, a nawet podejdziesz do dziecka, delikatnie je podsuniesz w kierunku szuflady z kredkami, w kierunku misia. To jest oprogramowanie. Głos nie wystarczy. Dodaj jeszcze ruch, kinestetykę. Hmm? Wtedy zwiększasz swoje szanse, że dziecko będzie wiedziało, o co ci chodzi, oraz kodujesz w mózgu dziecka takie oprogramowanie, które będzie ci działało na przyszłość. Nie wystarczy powiedzieć, trzeba jeszcze dopilnować realizacji i być z dzieckiem, kiedy to się dzieje. I kolejna zasada, zasada numer trzy, wydawaj jedno polecenie naraz. Posłuchaj, bardzo często jest tak, że mówisz: Wojtuś, ja już nie mówię, że masz posprzątać pokój. Mówisz tak: kurtkę połóż na miejsce, buty odłóż, no i te klocki, żeby mi wreszcie w tym pudełku się znalazły. Wojtek, a co z tym łóżkiem? I, i takie gadanie, nie? No, zrób, zrób to, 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 tamto. Takie, wiesz, tak, taki karabinek wyrzucasz polecenia, bo wszystko jest do zrobienia, to wszystko widzisz, nie? No i no to informujesz szybko to dziecko, co jest w ogóle do zrobienia. Mhm. Dziecko zapamięta jedno twoje polecenie, góra dwa. Daj sobie spokój. Powiedz jedno. Dopilnuj wykonania. Powiedz drugie. Dopilnuj wykonania. Powiedz trzecie. Dopilnuj wykonania. I nie staraj się zrobić tak, że wydasz sto poleceń i to wszystko zostanie zrealizowane. Nie zostanie. Tak działa dziecięcy umysł. Zasada numer cztery. Nawyk wymaga utrwalenia.
Moja droga, nie wystarczy powiedzieć jeden raz i nie wystarczy też przeprowadzenie akcji jednorazowo. Jeżeli chcesz wypracować w dziecku nawyk sprzątania, to nawyk kształtuje się w taki sposób, że trzeba go regularnie powtarzać. I to najlepiej, jakby było to w określonych granicach i w, yy, i w sposób powtarzalny. Jeżeli na przykład u Ciebie w domu zawsze w sobotę rano się sprząta, to już w piątek wieczorem powiedz Wojtusiowi: Wojtuś, jest jutro sobota, więc wstajemy sobie o godzinie ósmej, dziewiątej, jemy śniadanko, sprzątamy, a potem jedziemy na wycieczkę. Czy tak, jak to u Ciebie wygląda? Nie zaskakuj dziecka. Jeżeli chcesz nauczyć naprawdę sprzątania, to spraw, aby to sprzątanie było pewnym rytuałem i ono, żeby ono działo się zawsze. Jeżeli w soboty jeździcie na wycieczki, raz pojedziecie, raz nie, i raz wymagasz od dziecka sprzątania, a raz nie, nie dziw się, że dziecko nie będzie wiedziało, o co ci chodzi. Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to wydanie polecenia i zrobienie samej. Tego nie rób. Wprowadzasz chaos do głowy dziecka. Powtórzę, jeżeli chcesz, żeby dziecko sprzątało samo z siebie, utrwal w nim nawyk. To znaczy, powtórz tą czynność kilka czy kilkanaście razy, najlepiej w taki sam dzień, najlepiej w, o takiej samej porze i jeszcze wcześniej powiedz, sobota to jest dzień, gdzie u nas w domu się sprząta. Tak, żeby mu to weszło na stałe do oprogramowania. Zasada numer pięć. Zachowaj trochę zdrowego dystansu. Sprzątanie tak naprawdę to nie jest koniec świata. <laughs> Nie mów tak śmiertelnie poważnie, Wojtek, to trzeba sprzątać. Wiesz co, po co to robić? Baw się z dzieckiem. Sprzątanie może być naprawdę fajną zabawą. Poza tym pamiętaj, no masz dziecko. Kiedy w Twoim domu <laughs> będzie więcej bałaganu niż wtedy, kiedy są dzieci? Masz dziecko, więc bałagan zawsze trochę musi być. Nie spinaj się, wyluzuj. Trochę pomazane lustro oznacza, w tym domu są szczęśliwe dzieci. Naprawdę nie przesadzaj. Nie wymagaj od dziecka sprzątania co dwa dni i sprzątania w stu procentach dokładnie. Niech zrobi trochę, resztę dosprzątaj sama. Tylko pamiętaj, nie frustruj się. Zrobisz porządek, za godzinę masz znowu bałagan. To są dzieci, więc sama troszkę zluzuj i weź troszeczkę zdrowego dystansu do życia. Zasada numer sześć. Wyczuj odpowiedni moment. Często jest tak, że dziecko bawi się w najlepsze, ogląda sobie bajkę, a ty mówisz: Wojtuś, sprzątaj! A Wojtuś mówi co? Zaraz. Albo udaje, że cię nie słyszy.
Moja droga, jak się dziecko wkręci w bajkę, może być tak, że on Ci naprawdę nie słyszy, tak? Albo wie, że coś mówisz, ale jest tak zainteresowany akcją, fabułą tego, co aktualnie ogląda, jest akurat sobie w tym, że to, co Ty tam mówisz, zresztą w sposób nie, nieuprzedzony, niezapowiedziany, no jakoś tak kompletnie do niego nie dociera, tak? Dla niego ważniejsze jest to, co on aktualnie robi. Jeżeli w pocie czoła, z wypiekami na twarzy, składa klocki, tak? Składa swojego kolejnego robota, dajże spokój. Niech sobie skończy. To nie jest odpowiedni moment. Sama nie lubisz, kiedy masz już taki moment, że weszłaś do domu, zrobiłaś co trzeba, yy, słuchaj, wszystko jest zrobione, ogarnięte, robisz sobie kawkę, malujesz sobie paznokcie i nagle sobie przypominasz, że auto jest niewprowadzone. No i trzeba wyjść na mróz i to auto do garażu wprowadzić, otworzyć jedne drzwi, tu w ogóle drugie drzwi, wrócić, zmarznąć. Nie chce ci się, nie? No. Mi też się nie chce. Dziecko ma dokładnie tak samo. Jesteśmy ludźmi i to, nas, to jest nasz wspólny mianownik. Wyczuj odpowiedni moment, nie przeszkadzaj mu. Przygotuj go wcześniej. Tak jak mówiłam wcześniej, przygotuj go w piątek, że w sobotę rano jest sprzątanie. Albo przed bajką powiedz mu, oglądasz bajkę, ale jak skończy się bajka, idziemy do sprzątania. Nie zaskakuj go. Ono też chce być zorientowane, co się dzieje w domu i też chce mieć pewien plan. Zasada numer siedem. Ustal granice terytorium. Dużo lepiej się poczujesz, jak ustalisz jasną zasadę. Wszystkie zabawki Wojtusia, Zosi i kogo tam w domu masz, są w ich pokoju. I zabawki nie wjeżdżają na stół w kuchni. I zabawki nie mieszkają w salonie. Zabawki nie mieszkają w łazience. Zabawki nie mieszkają w kuchni. Niech terytorium dzieci będzie pokój dzieci. Natomiast ich zabawy mogą się toczyć oczywiście tam, gdzie wy jesteście, ale nie mogą zostawać. Zabawki nie mogą zostawać na twojej przestrzeni. I to musi być jasno powiedziane. Czy tak będzie do końca? A jak myślisz? Powiem Ci wprost, nie, tak nie będzie. Dziecko zapomni, rozkojarzy się, zostawi. Co wtedy? No, wtedy możesz zrobić coś takiego, co robi większość rodziców. Dlaczego ta ciężarówka tutaj jest? To nie jest jej miejsce. Następnym razem wyrzucę przez okno. Albo w ogóle wyrzucasz przez okno, nie? Albo następnym razem spalę w piecu, wyrzucę do śmieci. No i po co te nerwy? Weź, przygotuj takie odpowiednie pudełko, odpowiedni karton. W salonie, w kuchni. Jak się jakaś tam ciężarówka, czy jakiś tam samochodzik, czy jakaś tam lalunia, czy kucyk zapodzieje, wrzuć ją do tego kartonu. Unikniesz niepotrzebnych nerwów i unikniesz niepotrzebnych szantaży. Wszystko, co się zaplątało, ląduje w kartonie. I masz porządek. Jeżeli podobały Ci się te rady, zastosuj je. Postaw lajka, jeżeli uważasz, że są wartościowe. Jeżeli uważasz, że są osoby, którym to się może przydać, udostępnij.
Jeżeli tak nie uważasz, nie rób tego. Jeżeli chcesz się ze mną podzielić swoimi uwagami, napisz komentarz. Pozdrawiam Cię serdecznie.